Pomimo wszystko mam dla ciebie prezent, bo Mikołaj przyszedł w tym roku troszeczkę wcześniej.
O!
I od naszego partnera dostaliśmy kartę Ekstraklasy. Proszę was teraz o to, żebyście te karty odpakowali.
Michał chciał już otwierać przed programem, ja widziałem.
Zobaczymy, co tam fajnego macie.
No Żewłak ma na pewno kolegę Swędrowskiego z ruchu.
<laughs> Żewłak ma Mariusza Rumaka, jestem pewien.
Na, na sto procent.
<laughs> Dodrukowali.
Słuchajcie, ja zaczynam mocno. Ja mam kapi. Kapustka. Nie, słuchajcie, widzę, że mój skład jest lepszy. Isak.
Co?
Dobrze wam? Tutaj mam ten Karol Borys, czyli nasz z do lat siedemnastu.
Bo mój prezent jest dobrze zapakowany, bo nie potrafię go otworzyć.
No i tu się jakby moje gwiazdy kończą.
No masz tam kogoś jeszcze, czy nie?
No mam tak, tak. Paweł Olszewski z Jagiellonii, Dalibor Takacz,
Korona Kielce.
Korony.
Korona Kielce, Dadok, Górnik, Zabrze, Marcel Wędrychowski i Remichael, Remakel z...
Ale to taki, powiem ci, dobra, dobra, dobra mieszanka, dobra mieszanka, tak, tak.
Nie ma źle, tak? Tak?
To mógłbyś zrobić drużynę taką niespodziankę, nie?
No,
Wiecie, co ja mam?
Tak, ale takie połączenie
no dawaj.
Ja mam Tomasza Swędrowskiego.
doświadczenia z młodością.
<laughs>
<laughs> Naprawdę? No przecież ekspert nie myśli, ekspert wie.
Tomasza Swędrowskiego, którego miałeś w Motorze Lublin, tak?
Korona się ci otwiera, proszę bardzo.
Marko Poletanović.
Właśnie, potrzebuję pomocy starszych kolegów.
Wojciech Hajda.
E, Poletanowicza też miałeś pewnie, nie? Czy nie?
Proszę? Nie, nie, nie.
A nie, on był, nie, nie.
Luis Machado.
No.
O, też mam Luisa Machado.
Jacek Podgórski. Mam Widzew Łódź.
Uuu.
O.
Tak, bo musicie w ogóle wiedzieć, że te karty są różne w zależności od zestawu.
A jakaś mam specjalną chyba kartę.
Masz specjalny.
Można nawet taką kartę specjalną z koszulką meczową znaleźć.
Jokera.
Adrian Lis, Warta Poznań.
Tak, to ja mam, mam specjalną kartę z
I Filip Szymczak.
O, też masz dobre.
autentycznym fragmentem koszulki Adama Zrelaka.
Co?
Naprawdę?
Patrz.
Tak jest.
I w tym grał Adam Zrelak?
W tym fragmencie.
Ja zacząłem tak dobrze.
<laughs> Chyba, chyba, ale prana chyba była.
Ja zacząłem od Kapiego i Kapustki, a potem się okazuje, że oni mają lepsze karty.
<laughs> No. Panowie, gratuluję bardzo.
Dziękuję.
Możecie zbierać te karty, wymieniać się. E, Bartek pewnie będzie chciał oddać. E, Kogoś tam miałeś?
Ja bym chciał oddać najbardziej... Nie, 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 w zasadzie nikogo nie muszę oddawać. Chciałbym tylko się zamienić...
Nie tego Takacza oddaj.
O, dokładnie, ty, Żewłak, że zamienisz Takacza na...
I ja mam samych pomocników, no jak daj mi jakiegoś napastnika. No.
Napastnika nie mogę ci dać, bo mam tylko... Mogę ci dać Roberta Dadoka, on czasami grał w napadzie. Za Swędrowskiego. Deal? No właśnie, no.
Mam nadzieję, że się Tomek nie obrazi, ale w porządku, wymianka.
Dadok za Swędrowskiego. <laughs> Dziękuję serdecznie. No i dobra. A, a Kornaś...
Ja w zasadzie nie wymieniam.
A Dadok też szybkością nie grzeszy, nie?
No, tak, tak. I te, i,
Mnie zadowolił fragment koszulki, więc...